Dzień dobry, Mateusz Skulski, zapraszam na Obserwator. Zarzut fałszerstwa dokumentów usłyszał słupski radny Kamil B. Radny do winy się nie przyznaje, a to nie jedyne problemy Kamila B. Przed Słupskim Sądem Rejonowym toczy się sprawa, w której jest on oskarżony o oszustwo i płatną protekcję.
Prokuratura Rejonowa w Słupsku prowadzi postępowanie, w którym podejrzewa Kamila B. o popełnienie przestępstwa fałszowania dokumentów. Chodzi o rzekome podrobienie aktu nadania obywatelstwa polskiego obywatelce Ukrainy. Jak informuje prokuratura, o podejrzeniu fałszerstwa dokumentu poinformowała kierownik Urzędu Stanu Cywilnego. Radny złożył w prokuraturze krótkie wyjaśnienia, informując jednocześnie, że nie przyznaje się do stawianych mu zarzutów. Za przestępstwo fałszerstwa dokumentów grozi od 3 miesięcy do 5 lat pozbawienia wolności. Ale zarzuty prokuratury nie są jedynym zmartwieniem radnego B. W grudniu ubiegłego roku do Słupskiego Sądu Rejonowego wpłynął akt oskarżenia przeciwko radnemu. Jest on oskarżony o oszustwo i płatną protekcję. Jedna rozprawa w tej sprawie już się odbyła. Wyznaczono dwa kolejne terminy. Za te przestępstwa Kamilowi B. grozi od 6 miesięcy do 8 lat pozbawienia wolności. Kamil B. radnym jest od 2018 roku. Nie jest związany z żadnym klubem. Był członkiem komisji rewizyjnej, wciąż zasiada w komisji edukacji. Rzadko jednak na niej bywa, za co ma potrącaną część diety. Częściej można go zobaczyć na posiedzeniach Rady Miejskiej. Jeśli Kamil B. usłyszy prawomocny wyrok skazujący, wówczas przestanie być radnym. Może też sam zrzec się tej funkcji.
30 lat istnieje w Słupsku czwarte liceum ogólnokształcące. Podczas gali władze szkoły podziękowały tym, którzy tworzyli ją przez ostatnie 3 dekady. Były wspomnienia, wzruszenia i życzenia.
Historia czwartego słupskiego ogólniaka, mimo że wciąż niezbyt długa, była dość burzliwa. Szkoła powstała w 1991 roku i początkowo mieściła się w budynku przy ulicy Grottgera w Słupsku. Od 1998 roku nosi imię Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. 6 lat temu przeniosła się na ulicę Zaborowskiej. Szkoła połączyła się z trzecim LO, a przez kilka lat w ramach zespołu szkół było tam jeszcze gimnazjum nr 6. Teraz w budynku przy ulicy Zaborowskiej mieści się również szkoła podstawowa nr 16 z oddziałami sportowymi.
Jednak bez względu na umiejscowienie, od 30 lat nasza szkoła jest świadkiem historii pisanej przez nas wszystkich. Uczniów, nauczycieli, pracowników administracji i obsługi, a także rodziców i przyjaciół.
To tu na zawsze zostawiliśmy ślad po wspólnych radościach, smutkach, nadziejach i oczywiście też marzeniach. Zostawiliśmy radość z sukcesu i smutek z porażki. Zostawiliśmy cząstkę siebie.
W jubileuszowej gali, która odbyła się w Nowym Teatrze, uczestniczyli władze miasta, przedstawiciele instytucji oświatowych i szkół, ale również byli pracownicy i absolwenci czwórki. Organizatorzy przygotowali wzruszającą część artystyczną, pełną szacunku nie tylko do historii szkoły, jej pracowników i uczniów, ale również jej patrona.
Nocy mnie wyminą w głębokich morzach złotych traw.
O tym, jak ważna jest szkoła i spotkanie nauczycieli z uczniami, mówiła prezydent miasta.
Szkoła jest wartością bardzo potrzebną. Szkoła jest wartością, która nie tylko daje wiedzę, edukację, wychowanie, ale ona daje relacje z ludźmi, za którymi i uczniowie, i nauczyciele bardzo przez czas pandemii tęsknili, a wykonana praca świadczy o tym, jak wielką wartością jest szkoła dla naszej codzienności.
Prezydent Słupska wręczyła nagrody nauczycielom czwartego ogólniaka, jak również samej szkole. Za 4000 zł zostanie tam kupiona tablica multimedialna. Po uroczystości w Nowym Teatrze goście wrócili do siedziby szkoły, gdzie odbyło się okolicznościowe spotkanie w bardziej kameralnym gronie.
Spotkaniem z pisarzem i reportażystą Mariuszem Szczygłem rozpoczęła się w Słupsku 28. Pomorska Wiosna Literacka. Do końca tygodnia autorzy książek spotykać się będą z mieszkańcami regionu, również podczas wydarzeń otwartych.
W spotkaniu z Mariuszem Szczygłem, które odbyło się w gmachu Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej, uczestniczyło kilkadziesiąt osób. Jeden z najpopularniejszych i najczęściej nagradzanych polskich pisarzy i reportażystów, czechofil i nauczyciel przyszłych dziennikarzy, był gościem specjalnym tegorocznej edycji Pomorskiej Wiosny Literackiej. Mariusz Szczygieł przez niemal półtorej godziny opowiadał o swojej twórczości, bawił widzów anegdotami, m.in. o różnicach kulturowych między Polakami i Czechami. Dużo było również o reportażu i sposobach zdobywania informacji o bohaterach przygotowywanych przez niego tekstów.
Ja nie pytam nigdy jak redaktor. Po prostu raczej się zachowuję. Ja w ogóle mam kłopot z tym, że nie mam dystansu wobec ludzi. To znaczy ja w ogóle burzę każdy dystans, ja tego nie muszę burzyć, po prostu on nie istnieje. I trochę ci moi rozmówcy mają wrażenie, że chyba że nie rozmawiają z jakimś właśnie panem, dziennikarzem, który przyjechał z Warszawy, tylko że to jest taki odnaleziony jakiś brat cioteczny, kuzyn, szwagier.
No, że swój.
Spotkanie z Mariuszem Szczygłem otworzyło 28. Pomorską Wiosnę Literacką. Do końca tygodnia autorzy, wśród nich również słupszczanie, spotykać się będą z miłośnikami literatury w całym regionie. Będą to głównie spotkania w szkołach, ale nie zabraknie także tych otwartych dla publiczności. W czwartek o godzinie 11 w Bibliotece Pedagogicznej o swojej twórczości mówić będzie Małgorzata Swędrowska, autorka książek dla dzieci. Tego samego dnia o godzinie 18 w kluboksięgarni Cepelin rozpocznie się spotkanie z Swietłaną Bresławską, ukraińską pisarką. Kilkadziesiąt osób wzięło udział w akcji mycia zrekonstruowanego ogrodzenia dawnej słupskiej synagogi. To był gest pamięci o przedwojennych żydowskich mieszkańcach i dramatycznej historii ich miejsca kultu. To już kolejna taka akcja od niemal 10 lat. Zawsze w okolicy rocznicy wybuchu powstania w getcie warszawskim pracownicy Słupskiego Ośrodka Kultury, ale także wolontariusze dbają o odbudowany fragment muru, czyszczą go z mchu, myją, a także sprzątają teren wokół niego, który wciąż przez wielu mieszkańców okolicy traktowany jest jak psia toaleta. Od kilku lat w pracach porządkowych pomagają uczniowie pobliskiego zespołu szkół mechanicznych i logistycznych. Również teraz w mycie i sprzątanie zaangażowała się grupa młodzieży z mechanika. Dla nich była to także lekcja o historii przedwojennego miasta i jego mieszkańców. Ogrodzenie, choć już czyste, wymaga jednak nie tylko prac pielęgnacyjnych, ale również restauracyjnych. Na jednym z filarów brakuje bowiem zwieńczenia, a w wielu miejscach wykruszyły się już fugi łączące cegły. Konserwacji wymagają też elementy metalowe. Ogrodzenie powstało w 2006 roku. Jest wierną kopią tego, które stało tam przed wojną i otaczało synagogę. Budowla została zniszczona 10 listopada 1938 roku podczas Nocy Kryształowej. Płot odtworzono po niemal 70 latach.
Z okazji Dnia Ziemi Ustkę wspólnie posprzątali mieszkańcy miasta oraz Ukraińcy, którzy tu znaleźli schronienie przed wojną. Akcja była pierwszą, ale już wiadomo, że nie ostatnią.
Akcję sprzątania dzikich wysypisk śmieci zainicjowali obywatele Ukrainy, którzy przebywają w Ustce. Wspólnie z mieszkańcami wysprzątali tereny zielone. Inicjatywa zbiegła się ze Światowym Dniem Ziemi.
Z inicjatywy ukraińskich obywateli, którzy przebywają na terenie Ustki, zorganizowaliśmy sprzątanie terenów takich tak zwanych dzikich pszoków. Fajna inicjatywa, fajna pogoda.
W trakcie akcji zebrano kilkadziesiąt kilogramów śmieci. Wspólne sprzątanie tak się spodobało, że działania będą kontynuowane. Najbliższe zaplanowane jest w maju.
14 maja druga taka akcja, też sprzątanie dzikich pszoków, zakończone na stanicy kajakowej ogniskiem.
Na 14 dzień maja zaplanowany jest także koncert w Domu Kultury pod hasłem Ustka Ukrainie. Rozpocznie się o godzinie 17.
Na zakończenie przypominam, że już za chwilę na naszej antenie audycja Piłkarskie Wtorki z Gryfem, a w niej relacja z meczu Gryf Słupsk Arka 2 Gdynia. Zapraszam. A ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia jutro.